Można tylko w to, że będzie lepiej, bo już gorzej chyba być nie może. Trzeba kiedyś dojść do dna, żeby się odbić i żeby było lepiej.
Na giełdzie.
I mam nadzieję i wierzę w to głęboko, że ten przyszły rok, jeżeli nie doprowadzi nas do kompromisów, to przynajmniej nauczy nas wspólnie wzajemnego szacunku, bo to by było dla nas bardzo ważne.
Właśnie.
Daj Boże, żeby tak te słowa Pana sięgły.
No, dokładnie, dokładnie. I życzę wszystkim zdrowia, no bo bez tego tak naprawdę, proszę Państwa, no, wszystkie nasze zamierzenia i cele nie będą miały sensu. Więc zdrowia w nowym roku i jakby spojrzenia z dystansem na to, co tutaj się dzieje w gminie, może z jakimiś nowymi refleksjami, może z jakimś nowym spojrzeniem też na mnie, bo ja też czuję się w jakiś sposób przez Państwa odrzucany i nie ukrywam, że to też może być mechanizmem obronnym, że tak się zachowuję, a nie inaczej, bo jednak nie oszukujmy się, no jakby od 2 lat razem nawzajem się ćwiczymy, tak? I z panią przewodniczącą miałem okazję spotkać się przed samymi świętami na korytarzu i było mi bardzo miło, bo taka była miła nasza reakcja nawzajem.
Nie przenoszę spraw samorządowych na życie osobiste.
Ale mówię, tak, więc po prostu myślę, że będzie lepiej. No, tego Państwu życzę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo i zamykam obrady 32.
Dziękujemy i wzajemnie.
sesji. Dziękujemy bardzo. Teraz.